Ty pamiętasz, jak my byliśmy w tym 73 roku, w czerwcu 11, to nie tylko ten kardynał Wojtyła, nie tylko ksiądz Blachnicki i ten akt konstytutywny ruchu, ale oni też o rekolekcjach gadali, że jakieś pierwsze rekolekcje mają być.
Pamiętam, jakby to było wczoraj, to były rekolekcje domowego kościoła.
A, bo już pierwsze to były dawno, dawno, dużo wcześniej, a domowy kościół 50 lat temu dopiero. A ja myślałem, że domowy kościół, słuchajcie, od przed Pana Jezusa jest.
Tak mogłoby się wydawać, że to są czasy przed naszą erą, a tu jednak niespodzianka. I o tym dzisiaj chcemy porozmawiać, o darze, jakim jest domowy kościół dla ruchu Światło-Życie.
Ten wielki jubileusz, który przeżywamy w tym roku, 50-lecia ruchu, jest też związany z 50-leciem domowego kościoła, dlatego że właśnie w te wakacje, po tym akcie konstytutywnym odbyły się pierwsze rekolekcje domowego kościoła. Ale jak to się stało?
Ludzie, młodzi ludzie, którzy jeździli na rekolekcje, wiadomo, dorastali, zakładali własne rodziny i sobie tak pomyśleli, to niesprawiedliwe, że już musi skończyć dla nas oaza. My chcemy dalej się formować w tej pięknej wspólnocie. No i wtedy ksiądz Franciszek, który połączył taką myśl z takiej francuskiej, jak mniemam, wspólnoty rodzin Notre Dame z charyzmatem ruchu Światło-Życie, stworzył to, co my dzisiaj pięknie nazywamy domowym kościołem i rekolekcjami domowego kościoła.
Francuskiej? Equipe Notre Dame. Tak, i to pokazuje tym właśnie kontynuację, że te pary, które pojawiają się na rekolekcjach, poznają się ona i on z tymi maślanymi oczami i tak dalej. To nie tylko tu i teraz, nie tylko w XXI wieku, ale to od początku. No i w sumie Blachnicki miał lepszą skuteczność niż Tinder, gdy chodzi o parowanie ludzi w te związki małżeńskie, więc chwała mu za to, że wiele wspaniałych małżeństw powstało. Ale właśnie to jest niesamowite, że w tej wspólnocie małżonkowie mogą odkryć, że podstawowym kościołem, który jest środowiskiem tworzenia wiary, to właśnie rodzina.
Tak jest, no, w rodzinie otrzymujemy wiarę, to jest miejsce jakiegoś przekazu też, religijności, wychowania. No, to jest takie środowisko naturalne dla człowieka. Myślę, że dlatego ksiądz Franciszek Blachnicki bardzo mocno to akcentował, bo bardzo dobrze wiedział, że to właśnie to jest to pierwsze miejsce formacji dla człowieka.
No i poza tym no, ta podstawowa kwestia, no, człowiek uczy się miłości w rodzinie i człowiek <laughs> największe poświęcenie później dla tej miłości, największą próbę tej bezinteresowności w miłości ma właśnie w rodzinie, bo mam wrażenie, że czasami łatwo jest robić wielkie rzeczy poza swoim domem, ale później wraca się do swojego domu, kiedy już się nie chce, kiedy tamci marudzą i tak dalej, kiedy te dzieci płaczą, <laughs> to Często właśnie, kiedy już zdejmujemy te maski, które zakładaliśmy na zewnątrz przed innymi, tam jest taki czas próby w tej bezinteresowności i w tej miłości doskonałej.
Przepięknie to powiedziałeś, naprawdę. Czyli dom jest takim miejscem świętości, jakby uświęcania siebie, swoich bliskich. Dlatego ksiądz Franciszek Blachnicki bardzo mocno to podkreślał i myślę, że dzisiaj odkrywamy też ten wielki charyzmat domowego kościoła, więc czapki z głów dla wszystkich tych ludzi, którzy są w tej wspólnocie, pragną obok czasu, który poświęcają na pracę, życie zawodowe, dom, różne obowiązki, poświęcać ten czas też na formację, na odkrywanie wspólnej drogi w chrześcijaństwie. W ogóle mamy takie też doświadczenie, że bywamy na kręgach domowego kościoła i nie wiem jak ty, myślę, że tak samo, ale ja mam takie niesamowite zawsze doświadczenie, jak to są fantastyczni ludzie, ile oni muszą też wysiłku włożyć w to, by rzeczywiście też w tej formacji być, nie? To nie jest takie hop-siup, jakby się mogło wydawać.
Ale nie jest hop-siup, jest to wymagająca formacja, ale na pewno jest to formacja, która daje program do rozwoju na całe życie. I to jest wspólnota dosłownie na całe życie. Nie tylko wspólnota, do której się wpada i wypada, bo coś się nasiąknie człowiek czymś, ale faktycznie może nasiąkać, oddawać innym, nasiąkać dalej poprzez służbę i oddawać innym. Więc jest to wspaniały program na życie. No i tak się paradoksalnie składa, że jak kiedyś było młodzieży najwięcej w ruchu, tak teraz domowy kościół przoduje i jest to naprawdę wielki dar dla naszej wspólnoty, tym bardziej, że to właśnie tam, w tych świętych rodzinach, które są w domowym kościele, się kształtuje świętość również dzieci.
Więc pozdrawiamy cały domowy kościół i pozdrawiamy wszystkich tych, którzy się parkują. Shipujemy ich.
Tak, i zapraszamy do domowego kościoła
I życzymy, żeby katolicki Tinder kwitł dalej.
w postaci rekolekcji oazowych, bo tam poznaje się najlepsze dziewczyny i najlepszych chłopaków. A jeżeli ktoś chciałby coś wspomnieć o domowym kościele, to tam jest taka opcja komentarzy.
Zapraszamy.